Wam pokażę, w jaki sposób możemy sobie też, jeśli nie macie narzędzi, w jaki sposób możemy puścić sobie łydkę za pomocą chociażby też flosa, bo to jest terapia ta ślizgowa, ta mechaniczna, ciężko jest to zrobić też manualnie tak naprawdę, jesteśmy w stanie zrobić neurologicznie, ale mechanicznie ślizgiem to fajnie jest to zrobić narzędziowo i flos nam też tym mocno, mocno pomoże. Jak robimy? Nie jest taka zwykła terapia tak naprawdę, czyli nie, nie staramy się owijać wszędzie na takim samym napięciu tego flossbanda, tylko staramy się ograniczyć tylko i wyłącznie to do naszej łydeczki. Początkowo oczywiście zawijamy sobie flosa na zakładkę, czyli od zewnątrz zawsze do wewnątrz. I teraz co robimy w kierunku tutaj łydeczki? Staram się przytrzymać, ponieważ jeśli naciągnę mocno, to już jakaś tam rotacja nam dochodzi i chcę jej uniknąć. Czyli chwytam sobie tutaj za flosa, rozciągam i przykładam, owijając łydkę. Odpuszczam troszkę to napięcie, czyli tu jest delikatne z przodu, a stabilizuję i mocniej dociągam z tyłu. Przewróćmy się na, na brzuch, to żebyśmy to sprawdzili sobie z drugiej strony. Luźno, czyli stabilizuję tutaj, żeby nie doszło do skręcania, czyli tu jest większe napięcie, owijam łydkę na tym napięciu, z przodu odpuszczam, żeby nie dochodziło do owijania. Znowu tutaj mocniej naciągam i tak dalej do końca łydeczki. Po owinięciu rozluźniamy. Najpierw robimy pracę właśnie ślizgową we wszystkich kierunkach, czyli dobrze by było na razie manualnie. My sami możemy teraz już chwycić na tym mocnym napięciu. Tak naprawdę flos jest naszym narzędziem do tkanek miękkich. Robimy ruchy takie troszkę ścinające. Możemy zrobić coś takiego a la pokrzywkę, ale najbardziej nam zależy odblokowanie tutaj tego łańcucha taśmy tylnej, czyli w tym przypadku znowu przechodzimy sobie do samych ruchów. Czyli to, co jest wszystko w środku, zaczyna nam się ładnie ślizgać, struktury jedna od drugiej zaczynają nam się odklejać. Na razie robimy to biernie. Odwróćmy się na plecy. Z tej strony powoli. Jeśli pacjent jest w stanie na tym etapie terapii też nam troszeczkę wspomóc, to może kilka ruchów czynnych nam zrobić dół i w górę. Na razie bez oporu, na razie też nie będziemy wstawali. Ale oczywiście jeśli byśmy robili całkiem inną terapię, nie mieli w przypadku skręcenia stawu skokowego mocnego albo jest przechodzone, to oczywiście możemy wstać, zrobić kilka przysiadów, kilka ruchów takich czynnych na palce możemy wstać i ważne, żeby maksymalnie do dwóch minut. Po dwóch minutach staramy się w miarę szybko odwinąć flosa i to jest tyle.